Siemanko moi drodzy, nie wiem czy wiecie, ale pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku trzydzieści cztery miejscowości w Polsce uzyskały prawa miejskie, w efekcie czego na ten moment mamy w naszym kraju tysiąc trzynaście pełnoprawnych miast i jak się okazuje, aż w dziewięćdziesięciu sześciu procentach z nich, czy mówiąc dokładniej w dziewięciuset siedemdziesięciu sześciu z tego tysiąca trzynastu, populacja mieszkańców nie przekracza stu tysięcy. A zgadnijcie, jaka populacja przekracza?
Oh my God! Wow!
piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Nie spałem, bo czekałem. Siedziałem, gapiłem się w monitor i czekałem, aż licznik subskrypcji, y, dobije do tej upragnionej, magicznej liczby stu tysięcy. Teoretycznie mogłem iść spać i po prostu rano zerknąć na kanał i zacząć dzień od miłej informacji, miłego widoku, y, ale jakoś tak bardzo zależało mi na tym, aby być świadkiem tego na żywo, aby przekonać się, co poczuję, kiedy to już nastąpi. A kiedy już nastąpiło, to wyłączyłem komputer, poszedłem na balkon, usiadłem sobie, zapaliłem papierosa, popatrzyłem w niebo i, y, jeszcze bardziej oddalając perspektywę spokojnego zaśnięcia, zacząłem rozmyślać. Niemal równo dwa lata, moi drodzy, y, dwieście sześćdziesiąt siedem odcinków, nie wiem ile live'ów, nie mam pojęcia ile przesłuchanych albumów, ale prawie osiemnaście milionów wyświetleń i ponad dwa miliony sto pięćdziesiąt tysięcy godzin waszego oglądania moich materiałów. I co? Zastanawiałem się, co powinienem teraz zrobić. Jakoś to uczcić, celebrować, nagrać jakiś specjalny odcinek i co w nim zrobić, co wam powiedzieć. I jak sobie tak rozkminiałem, to w końcu wpadłem na to, że, y, najbardziej oczywistą rzeczą, od której w ogóle powinienem zacząć, jest podziękowanie tym, którzy te subskrypcje na tym kanale zostawili. No ale jak już to ustaliłem, to kolejny gwóźdź. Jak podziękować? Bo, y, czy takie zwyczajne dziękuję to nie będzie po prostu za mało za to, co od was dostałem. I zdaję sobie sprawę, że wam być może takie proste dziękuję, y, wystarczy, ale ja z kolei mam wewnętrzne poczucie, że ono nie wyrazi dostatecznie dobrze mojej wdzięczności. Zatem szukając inspiracji pogrzebałem sobie trochę w globalnych statystykach YouTube'a, e, i znalazłem taką informację, że użytkownicy tej platformy spędzają na niej średnio czterdzieści minut dziennie i w tym czasie każdego dnia oglądają na niej około pięciu miliardów materiałów, więc konkurencja jest, e, delikatnie mówiąc, duża. I ta informacja faktycznie mnie natchnęła. E, Natchnęła mnie do ubrania mojej wdzięczności w nieco sparafrazowane i naciągnięte do własnych potrzeb słowa utworu Cud autorstwa Kenkiego. pięć miliardów rzeczy, które mógłbyś w tym momencie oglądać, żeby się czegoś dowiedzieć lub po prostu się pośmiać, a ty jednak oglądasz łysego, co montować nie umie, co nie robi nic specjalnego, słucha rapu i próbuje rozumieć. Nie wiem, czym cię przekonałem, ale proszę cię wiedz, to dzięki tobie poczułem, że to, co robię, ma sens. Kochani, to są tylko subskrypcje. Teoretycznie to jest tylko liczba, ale dla mnie to jest sto tysięcy indywidualnych charakterów, różnych gustów, sto tysięcy odmiennych spojrzeń na świat. I wszystkie one, wszyscy wy, postanowiliście się zebrać akurat tutaj i dać mi szansę na wyrażenie siebie, wyrobienie sobie swojego gustu i poszerzenie swoich horyzontów. Zatem, moi drodzy, za całe wasze zaangażowanie, oglądanie moich materiałów, dzielenie się swoimi przemyśleniami, konstruktywną krytykę, lajki i nie lajki, całe wsparcie i to mentalne i finansowe, z całego serca dziękuję. I mimo iż każdy subskrybent się liczy i to wszystko, co powiedziałem, jest bardzo ważne i miało duży wpływ również na moje pozainternetowe życie, to jednak absolutnie największą korzyścią, jaką wyciągnąłem z tego pojawienia się w internecie, są relacje, jakie z wami nawiązałem. I choć wśród tych stu tysięcy jest mnóstwo wspaniałych osób, wielu z nim sporo zawdzięczam, to chciałbym w tym miejscu szczególnie wyróżnić dwie z nich, a mianowicie Yma i Szuwar, których nigdy bym nie poznał, gdybym pewnego dnia nie postanowił wrzucić tego pierwszego filmu, a dzięki którym, nie zagłębiając się w szczegóły, pierwszy raz od niemal dwudziestu lat znowu poczułem, że mam przyjaciół i to jest uczucie bardzo kojące. I tak zmierzając już do końca tego materiału, moi drodzy, chciałbym wam jeszcze powiedzieć jedną ważną rzecz. Znaczy, nie wiem, czy tak ważną dla was, ale dla mnie <laughs> dość istotną. Otóż oprócz tego, że niniejszy odcinek jest dziękczynny, to jest on również w pewnym sensie odcinkiem pożegnalnym. Kiedy tak sobie rozkminiałem, że w sumie na tym etapie warto byłoby się zastanowić nad dalszą działalnością, nad kierunkiem rozwoju kanału, nad tym, jakie kroki powinienem dalej podjąć, to doszedłem do wniosku, że na ten moment y, nie podejmę żadnych. Potrzebuję przerwy, moi drodzy. Y, nie wiem, czy dwa tygodnie, czy dwa miesiące, czy dwa lata, ale muszę jakoś naładować baterię, ponownie nabrać wiatru w żagle. I nie zrozumcie mnie proszę źle, przebywanie w internecie z wami wciąż sprawia mi mnóstwo frajdy i ja tutaj dalej będę, chociażby skupiając się teraz bardziej na streamingu, ale ja muszę jakiś czas odpocząć od nagrywania stricte odcinków, bo Bo coś jest nie tak. Co prawda, kiedy już nagram, zmontuję i wrzucę odcinek, to dalej czuję taką samą satysfakcję i wszystko jest git, ale żeby w ogóle się za to zabrać, usiąść i zacząć nagrywać, od jakiegoś czasu po prostu się zmuszam, a to na dłuższą metę nie prowadzi do niczego dobrego dla mnie, dla kanału i w rezultacie dla was, więc muszę to sobie jakoś przepracować. Zatem reasumując, moi drodzy, na jakiś czas zawieszam tworzenie i publikację odcinków na kanale, ale nie przechodzę na emeryturę. Bardziej powiedziałbym, że idę na bezterminowy urlop. W związku z czym nie mówię wam żegnajcie, tylko do zobaczenia. Niemniej, jak wspomniałem, będę wciąż aktywnie streamował na Twitchu.
Również odsłuchy albumów, więc jeżeli ktoś by się stęsknił za moją japą i pitoleniem, to serdecznie zapraszam. No i jeżeli podczas któregoś z takich odsłuchów live będę w stanie się dostatecznie skupić i potem oglądając zapis uznam, że któryś z fragmentów nadaje się do publikacji na kanale w formie odcinka, no to nie wykluczam, że takie, takie fragmenty zapisów raz na jakiś czas będą wlatywać. No i to tyle, moi drodzy. Kończę ten monolog. Jeszcze raz z całego serca wam za wszystko dziękuję i życzę wam wszystkiego co najlepsze, bo wy jesteście najlepsi. Bywajcie zdrowi, do zobaczenia. Mam nadzieję, że prędzej niż później. Piona!